Kurwa, zacznijcie albo mnie szanować, albo kurwa idźcie oglądać Minecrafta. Bo szczerze, wolę mieć kurwa 500 subów, ale kurwa takich kumpli. W chuju mam to, że mam 1 400 000. Co mi to daje, jak jestem atakowany z każdej strony? To jest kurwa, czuję się jak wielkie Chiny pizgane przez małą Mołdawię. Gdzie kurwa Mołdawia, gdzie Chiny? Chiny gdyby chciały, to kurwa taką Mołdawię by splunęły i by rozkurwiły. Już nie jesteśmy wielkimi Chinami. My się kurwa rozpadniemy, kurwa. Jak królestwo pierdolone Ming na milion kurwa innych kanałów. I właśnie to się teraz dzieje. Więc albo jesteście ze mną, albo idźcie w chuj. Taka prawda. Bo ja już po prostu nie mam siły. Robicie z mojej mordy dupę. Z mojej kurwa mordy dupę. Naprawdę. I wszystkie dramy, co są na YouTubie, myślicie, że ja się będę na nie wypowiadał. Ja mam je w chuju. Jak słyszę JD, to żygam. Jak słyszę Kappa, to żygam. Wiecie, kiedyś jak się cieszyłem rano, wstałem, siadłem sobie, przeczytałem sobie komentarze od widzów, zajebiście na kilka odpowiedziałem, bo lubię odpowiedzieć, bo to jednak jakby mi na przykład Lewandowski, bo ja jestem wielkim fanem, jakby mi Lewandowski kurwa odpisał w komentarzu na Facebooku, to ja bym zemdlał. Ja was po części też rozumiem, grałem z Paszą i wiem, jak to jest na przykład zagrać z kimś, kogo uwielbiasz i masz rzadko kiedy dostęp do takiego człowieka. I ja wam mówię, albo jesteśmy razem, albo tam są drzwi i wypierdalę. Bo jak kurwa czasami przyjadę na event, to nie wiem kurwa, no nie odkleilibyście się ode mnie. A w internecie macie mnie tak w piździe. Kiedyś na PGA byłem witany jak papież, kurwa. A dzisiaj? Idzie i samo i idzie ktoś inny i tak się zmienia, kto przejdzie. Każdy jest tak samo. Kiedyś się czułem ważny. Naprawdę kimś ważnym dla was. Ja wiem, że ja jestem taki, że przyjdziesz po szkole, czy tam po robocie, wkurwiony, usiądziesz, zobaczysz kawałek mojego filmu, znaczy no debil. No ale zapomnisz o tym, co ci się zjebało w robocie, czy tam w szkole, tak? Ja po to jestem, że ci zresetować łeb na polskim YouTubie. A nie po to, żeby się wypowiadać na temat, nie wiem, Banadisa, kurwa, na temat, kurwa, Phantom Lorda, na temat, kurwa, jackpotów. Każdy, kurwa, mniejszy jebany YouTuber, który mnie atakuje, powinien być zagryzany przez was. Nie widzicie, kurwa, ile te kanały od filmu, kiedy na mnie nasrały, mają już subów? Wy tego, kurwa, nie widzicie, że od, kurwa, filmu zawsze na mnie zaczyna się kolesia, kurwa, przyrost na YouTubie? Albo mi, kurwa, pomagacie, albo mi nie pomagacie, no bo ja już normalnie, kurwa, nie rozumiem. Kiedyś naprawdę z wami... Ja się, kurwa, jak ja miałem jechać na PGA, ja byłem w szoku i się cieszyłem, że wszystkie te mordy widzę. Teraz jak jadę, to jadę po prostu. Już nie mam tej frajdy, co miałem kiedyś.
I to jest wina tego, że kurwa widz oddala się od mojego kanału. Co jest najgorsze, te małe kanały zrobią wszystko, żeby dostać się do tego głównego koryta, tak? Bo to jest, to ja mówię tak jak kot, kurwa, że do głównego koryta. Ale kurwa, czemu z moich pleców? Nie ma więcej youtuberów, na których można się wypierdolić? Bo co, bo ja ci nie odpowiem, ja ci kanału nie zamknę? To się kurwa zdziwicie. Wszystkie kurwa kanały, które się na mnie wybiły i nie przyłożyłem do tego ręki i nie pomogłem tym osobom, pójdą się kurwa pierdolić. I zobaczycie kurwa, tak mi dopomóż Bóg. Wszystkie skasuję. A jak kurwa odejdę z YouTube'a, to się dowiecie czegoś takiego na temat polskiego YouTube'a, że was chuj szczeli. I chyba wrócicie oglądać telewizję. Bo albo się bawimy po Bożemu, albo się nie bawimy w ogóle. To ja się nie denerwuję na idiotów. Jestem wkurwiony, że nie mam mojej armii. Czemu się nazywacie JPR? Sami się tak nazwaliście. Ja was tak nie nazwałem. Wy się sami tak nazwaliście. Weźcie sobie stare filmy z PGA. Ilu was tam było? I ja kurwa potrafiłem z każdym przez 3 dni zrobić sobie zdjęcie. Ja do was tam kurwa jechałem, a nie, że jakaś firma mi zapłaciła, że mam świecić pizdą na scenie kurwa. Ja wtedy tracę czas, bo wy na event nie przychodzicie kurwa zobaczyć Isamu pajaca na scenie, bo jak chcecie mieć Isamu na odległość, to macie go na YouTubie. Wy chcecie ze mną pogadać, tak? To żeby ze mną pogadać, to te kurwa mać firmy biorą pierdolone VIPy od was. A wiecie, ile macie czasu, żeby ze mną pogadać na takim VIPie? 30 do 40 sekund. To już są chujnie eventy. Kiedyś normalnie wjeżdżałem w VIP Day, kurwa, na PGA, zajebiście, podeszli, pogadali, posiedzieliśmy sobie fajeczkę, spaliliśmy. Dziś się, kurwa, nie da nic zrobić. I nie wiem, czy to jest wina tych organizatorów tych eventów, że się od siebie oddaliliśmy, czy tego, że macie mnie w piździe. Nie wiem. Ale mówię, pamiętam jedno. Kiedyś nie było opcji, żeby ktoś na mnie coś powiedział. Dobrego czy złego. Nie było nawet w tagach, kurwa, bali się wpisać Isamu. A dzisiaj w tytułach piszą Isamu, w tagach, w opisie, kurwa, robią filmy o Isamu. Wszystko robią, kurwa, żeby się na mnie wybić. Ja wiem, że do góry małemu łatwiej zaatakować dużego niż drugiego mniejszego. Bo łatwiej się wybić. A najczęściej ten duży nie odpowiada, bo ja mam w piździe. Zlewam takiego chuja. Bo wiem, że w oczy by mi nie powiedział. Słowa by mi nie powiedział. Ale nieważne, co oni powiedzą, to te kurwa 13-letnie chorągiewki, bo kurwa większość 13-letnich widzów kurwa to chorągiewki. Łącznie z 14-latkami, bo dzisiaj miałem spotkanie z jedną 14-latkiem na arenie i mówię, ja pierdolę. Ja pierdolę, co za debil. Więc albo teraz, serio, podejmijcie decyzję, albo ze mną jesteście, albo przeciwko mnie.
Bo koniec stanowiska neutralnego. Musimy się określić, bo ja już po prostu mam dosyć. W pewnym momencie człowiek, jak 2 lata nie odpowiada i go ciągle atakują. Załóżmy w szkole, masz kolesia, którego wszyscy się zaczynają przez 2 lata. Przez 2 lata zaczynają się, całą gimbazę się w niego zaczynają. Co robi w trzeciej gimbazie? Rozpierdala ich. Ja powolutku czuję się jak właśnie ten popychany koleś z gimnazjum. Rozumiecie? I kiedyś miałem oparcie w widzach. Dzisiaj mam jedynie oparcie w tym krześle. To, że ja się nie wypowiadam na temat dram, to jest to, że mam je w dupie. Kiedyś nie musiałem tego robić, bo wy to załatwialiście za mnie. Cyk. I YouTube działał po 2 dniach tak samo, jak działał wcześniej. Dziś YouTube to jest zasrane rakowisko. To jest rakowisko. Gdzie się nie wejdzie, to jest hejt. Naprawdę. Ja sobie głupoty chcę robić. Wczoraj próbowaliśmy nagrać hurta, to miałem tak dosyć, że się nie dało. Ja dzisiaj z dupy wylazłem oglądać, łapać jakieś zasrane Pokemony, bo żygam komputerem.
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
Ja od kiedy jestem na YouTubie nie miałem tak, że żygam komputerem.
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
A im zaczynam żygać. Ja to robię, bo lubię. Ja bym nie musiał w życiu nic robić. Ja to robię dla was, kurwa. Nie dla siebie. Normalnie po prostu człowiek w pewnym momencie nie wytrzymuje. I najlepiej jak kurwa ze mnie robicie właścicieli wszystkich stron świata. Wczoraj się dowiedziałem, że jestem właścicielem OPSkinsów. Wejdź kurwa na OPSkinsy i zobacz kurwa, kto jest właścicielem. Albo Bestpot kurwa, no ja nie jestem właścicielem. Cyrkla też nie byłem. Betgoła również. Przecież to jaja jakieś kurwa ze mnie robicie. Ja bym chciał odbudować potęgę kurwa moich widzów. Was się kurwa bali nawet wszędzie kurwa, cały YouTube się was bał. Cały kurwa YouTube się was bał. A dzisiaj się z nas kurwa każdy śmieje. Naprawdę, każdy się z nas kurwa śmieje. Widzicie te kurwa komentarze tam? Pod filmami jakichś tam cymbałów? O, przyszedł głupek z JP Armii. No kurwa mać, to walczcie z tym gównem. Dacie sobą pomiatać? Identyfikujesz się z tą grupą? To walcz o nią. Nie musisz się pizgać w mordę. Masz klawiaturę, masz myszkę? Zrób porządek w internecie. Werbalnie, nie musisz od razu się lać. Ja już po prostu czasami nie wytrzymuję, nie? Czasami po prostu nie wytrzymuję. Ile można wycierać sobie dupę moją mordą? I tak samo wami, bo piszą dzieciaki z JP Armii. Przecież przykład. Na niesławnym Yukonie. JP Armia kontra hajsownicy. Przecież wy byliście więksi ode mnie.
Hajsownicy to same dzieciaki tam wtedy były. I było widać, jaka grupa stoi obok mnie i jaka stoi grupa obok Gimpera. To dwa światy są. Są dwa światy. Wy dorastaliście razem ze mną. Gdzie są ci widzowie, którzy dorastali wraz z wzrostem mojego kanału? Gdzie wy kurwa jesteście? Kiedyś walczyliście w chuj. Dzisiaj taki mały youtuber może się z was śmiać. Dlaczego? Bo na to pozwoliliście. Na to pozwoliliście. I nigdy nie powinno tak być, żeby ktoś ze mnie czy z moich widzów się śmiał. Spędziliśmy z sobą piąty rok już leci, nawet ponad mi się wydaje. I wydaje mi się, że wy mnie znacie i ja was znam, tak? Przynajmniej wiem, do czego byliście zdolni. Co się zmieniło, nie wiem. Ale jak widzisz, że plują na kolegę, nieważne czy go znasz, czy ty mieszkasz w Przemyślu, a on, nie wiem, w Gdańsku. Ale oglądacie te same filmy, lubicie tego samego autora. I ty jesteś z JP Armii, on jest z JP Armii. I widzisz, czego wyzywają. Dlaczego mu nie pomożesz? Kiedyś byście żarli te kanały. Przypomnijcie sobie, starzy widzowie będą pamiętać. Nieważne, co by się działo w internecie, kto wygrywał? JP Armia. Nieważne, czy było trzeba komuś pomóc w internecie, kto to robił? JP Armia. A dzisiaj? Nic. Totalnie nic. Albo jesteście ze mną, albo przeciwko mnie, bo może stawiam was trochę pod ścianą. Ale mówię, kiedyś pomagaliście mi zawsze. Dzisiaj macie mnie w dupie. To mnie tak strasznie wkurwia, bo ja nic złego nie robię. Od 2 lat totalnie nawet się nie wypowiadam na inny temat, na tematy innych dziwnych wojen, bo je olewam. A wy, jak mnie atakują, to nawet czasami potraficie stanąć i przyklaskać. Albo jakieś gówniane screeny wrzucać i zaśmiecać. Pamiętajcie, że mnie nie obchodzą wojny na YouTubie. Nie obchodzą. Ale jak mnie ktoś atakuje i ja nie reaguję, to czekam, aż wy zareagujecie za mnie. Czemu ja nie reaguję? Bo nie chcę pokazywać, że ktoś taki tam jest na dole, tam głęboko w studni, za szlamem, za gównem, który próbuje się wybić. Dlatego ja nie odpowiadam. I kiedyś wy rozumieliście to i załatwialiście tą sprawę za mnie. Musicie zrozumieć, że nie chcę, żeby powstawały kanały, które mają swój fundament w pizganiu każdego youtubera po kolei. Bo każdy dostaje. Tylko że na mnie się zawieszają i widzą, ej, po Isamu poszło. No to idę szczebelek dalej. Wiecie, o co kaman, nie? A powiedzieć można wszystko. Naprawdę, powiedzieć można wszystko.
Ja mówię, ja nie jeżdżę na event, bo dadzą mi 8 tysięcy. Mam to w chuju. Ja chcę do was jechać. Musicie to zrozumieć, że ja chcę do was jechać. Ja to 8 tysięcy dostaję za to, że mam chyba tremę i się boję wyjść na scenę. Bo tak jest, nie umiem gadać przez mikrofon. Się trzęsę, kurwa, jak mam gadać przez mikrofon. Ja kiedyś na eventy, zobaczcie, jeździłem na PGA, byłem zawsze, na IM jeździłem zawsze, tylko za plakietkę. Dzisiaj po prostu nie chce mi się jeździć, siedzieć w tej klatce, bo się czuję jak eksponat z zoo. Stoję, kurwa, klatka jest przede mną i widzowie przychodzą i głaskają mnie jak taką małpę, biorą podpis i olewają mnie totalnie. Temu nie lubię eventów. To jest straszne, że kurwa ze mnie taką świnię robią. A mówię, a na PGA, na IEM-ie, na wszystkich eventach, czy będę nagrywał, czy nie, ja dowiodę sprawiedliwości. I wy będziecie tego świadkami. A ludzie, którzy źle mówili, musieli kurwa na Antarktydę się wyprowadzić. Żebym ja ich nie przyciągnął za ryj do kamery i nie zmusił do mówienia prawdy. Naprawdę. Bo ja zaczynam się denerwować. A jestem trochę z innej gliny niż cały YouTube. I w którymś momencie naprawdę pęknę. A jest coraz bliżej. Jak możecie zauważyć. Jest coraz bliżej. I powiem szczerze, że jak nie chcecie mi pomagać, to lepiej odsubskrybujcie mój kanał, bo albo jesteśmy rodziną internetową, trochę zwariowaną, czasem pojebaną, ale rodziną, albo kurwa się nie znamy. Ja wiem, że duże grono osób jest ciężej utrzymać w ryzach, utrzymać z nimi kontakt, ale wydaje mi się, że robię co mogę. Powiem szczerze, to tym się człowiek nie powinien chwalić, ale ja więcej wydałem charytatywnie niż te kurwa kanały spierdolone, które robią dramy, mają subów. Wy musicie zrozumieć, że ja nie jestem złym człowiekiem. Ci, co kurwa mnie oglądają od zawsze, wiedzą doskonale. I nie możecie ze mnie robić na chama kogoś złego. Bo wam powiedział tam jakiś kurwa plastuś A. <clears throat> Czy K B. Po prostu to są straszne rzeczy. To są straszne rzeczy. Ja chciałem o tym film zrobić, ale mówię, zrobię film i sobie tak myślę, na chuj. Wypromuję jakiegoś typa. Znowu. Po co? Popatrzyłem parę dni, bo tych filmów powstało kilka. Jedni pierdolili A, jedni pierdolili B, trzeci widzieli smoki, kurwa nawet. A czwarta osoba powiedziała, że jestem właścicielem Peskinsów, to już w ogóle jest. No ale mniejsza, większe. I nikt nie zareagował. Każdy przyklaskał.
Tak sobie siedzę, mówię, jak mnie kurwa nie szanują, to po chuj to robić. Kiedyś jarałem się w pizdu po wrzucaniu filmu. Kurwa, każdy komentarz przeczytałem. Taki przyjebany byłem. Ja jestem pierdolonym no life'em. Ja potrafię siedzieć po 12-16 godzin przy komputerze. Kiedyś potrafiłem wrzucić 5 filmów dziennie. Okej, zasięgi wyższe, większe zarobki. Ale potrafiłem wrzucić kiedyś 5 filmów dziennie. Dzisiaj ledwo potrafię wrzucić jeden. Bo resztę kasuję, bo jestem nerwowo wykończony. Tym, że ludzie się ze mnie śmieją, z moich widzów, kurwa, zrobili sobie chusteczki do wycierania nosa. No upadek cesarstwa, kurwa, naprawdę, upadek cesarstwa. Jak teraz nie zrobimy czegoś w tym jebanym internecie, to kurwa upadniemy. To jest ostatni moment, żeby wstać i coś zrobić w tym internecie. W każdą dramę mnie kurwa wpierdalacie. W każdą. Naprawdę w każdą dramę, w której kurwa nie uczestniczę nawet. W której nie ma nawet o mnie mowy. Pamiętajcie. I to sobie naprawdę weźcie do serca. Nieważne, co się stanie w internecie. Ja mam to w dupie. A jak coś pierdolą na mnie i ja na to nie odpowiem, to mam to w dupie. I czekam na reakcję z waszej strony. Bo albo jesteśmy razem, albo na chuj to w ogóle robimy.